Blask fleszy, tłumy fotoreporterów, a na scenie znana polska aktorka Sonia Bohosiewicz. Na wybiegu zaś piękne modelki w strojach z najnowszej kolekcji Nataszy Pawluczenko. To wszystko działo się o dziwo nie w światowych stolicach mody, a w Żorach, w tamtejszym Miejskim Ośrodku Kultury.
Stosy ubrań, biegające modelki, błysk fleszy i tłum ludzi. Tak było podczas Żory Be Fashion. Choć Żory nie zaliczają się do światowych stolic mody, to na jeden dzień taką modową stolicą właśnie się stały. Jak podkreśla Anna Ujma, doradca prezydenta do spraw polityki promocji i informacji, Żory Be Fashion to wielkie wydarzenie dla miasta.
Pokaz był długo wyczekiwany, bo Żory, na Żory Be Fashion czekaliśmy pół roku. Pierwszy pokaz mody w Żorach odbył się w styczniu w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Pokaz mody Malinowy Sorbet spotkał się z ogromnym zainteresowaniem i uznaniem nie tylko mieszkańców miasta.
Sorbet malinowy, kultura lodowa przerósł nasze oczekiwania. Sala pękała w szwach i mieszkańcy, a także osoby, które przyjechały do nas z regionu, wówczas na pokaz domagały się więcej, więcej i więcej. Więc my postanowiliśmy dać więcej.
Publiczność na pokaz kolekcji Nataszy Pawluczenko musiała trochę poczekać. Najpierw rozstrzygnięto konkurs modowy Be Fashion.
Zgłoszono kilkanaście prac, wszystkie zostaną dzisiaj zaprezentowane. Jury wybierze te najlepsze. No ja muszę dodać, że główną nagrodą jest staż u Nataszy Pawluczenko w pracowni.
Podczas pokazu zaprezentowano również prace dyplomowe młodych projektantów z Wyższej Szkoły Technicznej z kadry wzornictwo. Wisienką na modowym torcie był jednak pokaz Nataszy z kolekcji Wiosna-Lato.
Kolekcja C L R młodzieżowa jest inspirowana przede wszystkim energicznym i zdrowym trybem życia. Natomiast reszta kolekcji, która się dzieli na część wieczorową i codzienną, jest inspirowana kobietą wojownikiem, rycerską zbroją, minimalistycznymi, prostymi liniami, które można przełożyć na konstrukcyjne cięcia.
Pokaz całości poprowadziła znana aktorka Sonia Bohosiewicz.